Budda wyrasta na prawdziwego polskiego Mr. Beasta, a wszystko to za sprawą akcji na stacji benzynowej, podrzucenia tajemniczej skrzynki pod dom dziecka oraz płaceniu za spacer z psiakami, które wzbudziły poruszenie w sieci i nie tylko. A oprócz tego Gargamel pojawił się na Openerze i zjechał Bedoesa. Nie wiem, ale się dowiem, otrzymali zapowiedź pozwu za materiał o High League. Dymit z kanału Sprawdzam Jak niechcący nagrał poradnik okradania ludzi. Robert Lewandowski zażądał sprostowania od Kwejka za pojawiające się memy. Kontrowersyjne zdjęcie z fotobudki z Openera podzieliło internet, w tym skontaktowałem się z organizatorami, żeby wyjaśnić sprawę, a w szybkich newsach będzie o Marcinie Banocie oraz Elonie Musku. Witam Was w podsumowaniu najciekawszych informacji z sieci i lecimy z pierwszym tematem. 2 tygodnie temu na kanale Nie wiem, ale się dowiem pojawił się film zatytułowany Influencerzy w rękach Czeczenów, High League analiza wpływów. Materiał ten powstał po ogłoszeniu wyników śledztwa ABW i decyzji MSWiA o zbanowaniu federacji, w tym o zamrożeniu środków. Autorzy zebrali w jednym miejscu od dawna krążące w sieci informacje, które wskazywały na możliwe powiązanie High League z Kadyrowem, głównie poprzez postać Bajsangura Edelbiewa, ale o tym za chwilę. Cały film wywołał szeroką dyskusję, w tym doszło do konfrontacji Nie wiem, ale się dowiem z ekipą WK, której wątek również został poruszony w kontekście sponsorowania eventu. Podobnej konfrontacji oczekiwał Sławomir Bielski, jeden ze współwłaścicieli High League oraz osoba pomagająca przy organizowaniu nowej federacji Clout MMA. Jak się okazało, Nie wiem, ale się dowiem, mimo własnych chęci nie mogli zrealizować takiej debaty.
Powód, dla którego nie odpowiedzieliśmy na prośbę ze strony Julity Górskiej i Sławomira Bielskiego, ma podłoże prawne. Po otrzymaniu wiadomości z rzeczoną prośbą postanowiliśmy skonsultować te propozycje z prawnikami, którzy jasno odradzili prowadzenie takich rozmów. Prawnicy argumentowali, że rozmowa z osobami bezpośrednio zainteresowanymi, które tworzyły High League, może utrudniać prowadzenie śledztwa ABW, a kanał może zostać pociągnięty do odpowiedzialności prawnej ze względu na nagłaśnianie informacji, które potencjalnie mogły być klasyfikowane jako tajne.
Niestety, ale odmowa debaty nie spodobała się Sławomirowi Bielskiemu, który w wiadomości do Nie wiem, ale się dowiem zapowiedział wstąpienie na ścieżkę prawną, a tym samym pozew.
W związku z brakiem odpowiedzi na wystosowaną prośbę o konfrontację w temacie materiału wyemitowanego przez Państwa w dniu 19.06.2023 influencerzy w rękach Czeczenów informuję, iż zdecydowałem się wystąpić na drogę karną sądową z powodu pomówień z wykorzystaniem środków masowego przekazu skierowanych w stronę mojej osoby, artykuł 212 Kodeksu Karnego, w konsekwencji publicznego zniesławienia. Z poważaniem, Sławomir Bielski.
Oczywiście Bielski ma prawo wyjaśnić sprawę przed sądem i tam szukać sprawiedliwości, jednak warto też spojrzeć na wszystko w kontekście wizerunku. Pomijając skrajne przykłady, jak ostatnio z hejterem Tomasza Ćwiąkały, generalnie internet nie lubi straszenia pozwami, a tym bardziej gdy opinia publiczna rzeczywiście ma pewne obawy i raczej stoi po stronie nie wiem, ale się dowiem. I to jest w sumie najważniejsza informacja z tego filmu, ale nie jedyna, bo poruszona została również kwestia Bajsangura i Paszy, który wypowiadał się o nim w ciepłych słowach.
Powiedz, dlaczego ta federacja i dlaczego taki rywal?
Wiesz co, ogólnie jestem może bardzo słowny, jestem słowny w sumie, odkąd rozmawiałem z właścicielem High League'a a propos pożyczenia materacy na nasze kampy, gdzie były zajęcia Muay Thai. Nie było to jakieś mega zobowiązanie, ale już mnie kupił w tym momencie, że po prostu fajnie się z nim rozmawiało, bardzo uczciwy człowiek, bardzo, bardzo kontaktowy, fajny mamy wspólny język. Też człowiek jest bardzo sportowy, więc Pozdrawiam Cię, Bajsangur.
Osoba, o której mówi Pasza, to wspomniany wcześniej Bajsangur Edelbiew, przedstawiciel Absolute Championship Akmat ACA na nasz region.
Dobrze byłoby, żeby Pasza jakoś odniósł się do przytoczonego fragmentu, jak i ogólnie całej sytuacji. Jakby nie patrzeć, był on gwiazdą High League, a jego walki przyciągnęły mnóstwo ludzi. Oprócz tego w materiale pojawiło się ujęcie, na którym widać, jak Bajsangur stoi przy scenie i ogarnia zawodników. Jeśli dodać do tego słowa Bielskiego, który wprost powiedział, że Bajsangur pracował dla High League, to wychodzi na to, że brał on udział w tworzeniu gali.
Jednak na tym nie koniec, ponieważ okazało się, że Bajsangura Edelbiewa można również zobaczyć na nagraniach z wydarzeń organizowanych przez High League. Na nagraniu widzimy, jak Bajsangur interweniuje w trakcie przepychanki Alana z Denisem podczas ważenia, a następnie poklepuje Alana. Łącząc te informacje, można wywnioskować, że Bajsangur Edelbiew był czynnie zaangażowany w High League, pomimo tego, że jego osoba nie była wpisana w zarząd spółki. Po poprzednim materiale analizującym wpływy czeczeńskie w tej federacji pojawiło się wiele komentarzy, że argumentacja była oparta na domysłach i luźnych powiązaniach z ACA. Te domysły i luźne powiązania okazały się prawdą.
Mówiłem o tym w swoim materiale o aferze z High League, ale teraz ponownie przypomnę, że warto byłoby wyjaśnić, jaką rolę w federacji pełnił Bajsangur i dlaczego mimo udziału w projekcie nie był wpisany w KRS. Osobiście uważam, że poruszenie tej kwestii i rozwianie wątpliwości byłoby dużo lepsze niż składanie pozwu, a na pewno w kontekście wizerunkowym. Zanim przejdę do najgłośniejszej afery związanej z Openerem, to najpierw luźniejszy news, a w zasadzie ciekawostka. Wiele osób tęskni za starym Gargamelem, który miażdżył ludzi, nagrywając filmy komentarii. Mimo wszystko aktualnie Kuba realizuje się, prowadząc dwóch typów podcast wspólnie z generatorem Frajdy, czasem streamuje na Twitchu, ale rozwija również swoją muzyczną zajawkę jako DJ. Jak widać, idzie mu całkiem nieźle, bo pojawił się na telebimach na scenie w trakcie koncertu Bedoesa.
Bedoes 2115, albo raczej Bedoes 211 się w swoją główkę. Jeśli dostawałbym złotówkę za każdą głupią, nieprzemyślaną, idiotyczną decyzję Bedoesa, to miałbym ich no z 2115.
W skrócie, Gargamel nagrał prześmiewczy film na Bedoesa, komentując jego muzykę i zachowanie. W tle można było usłyszeć charakterystyczną muzyczkę, no i oczywiście nie zabrakło równie charakterystycznego montażu. Na tym jednak się nie zakończył jego udział w koncercie, bo i tym razem wystąpił jako DJ.
Ja będę dzisiaj waszym DJ-em, a wy przeżyjecie najlepszy wieczór waszego p***onego życia.
O ile wcześniej co jakiś czas trafiałem na ujęcia raczej undergroundowych setów Gargamela, o tyle teraz można powiedzieć, że wskoczył do mainstreamu. Prawdopodobnie wielu z was nawet nie wiedziało, że rozwija muzyczną karierę, no ale teraz już o tym wie każdy. Ciekaw jestem, jak to się rozwinie, chodzą plotki, że Gargamel będzie DJ-em podczas trasy koncertowej Bedoesa, ale o tym dopiero się przekonamy. I jak już o doniesieniach z Openera mowa, to w sieci najgłośniej jest o kontrowersyjnym zdjęciu wykonanym w fotobudce na terenie festiwalu. W skrócie, kobieta i mężczyzna postanowili wejść do fotobudki i uwiecznić swoje igraszki, a konkretnie to, o co Najman oskarżał Boxdela, że rzekomo robił w kiblu w galerii. Okazało się jednak, że wyczyn tej pary nie pozostał anonimowy, ponieważ w budce był zamontowany ekran, który pokazywał wykonane w środku zdjęcia. Niedługo później pojawiły się również kolejne ujęcia, już nie tak skrajne, ale generalnie widać, że dobrze się bawili. I tak oto ktoś stojący w kolejce uwiecznił tę wiekopomną chwilę, która wzbudziła ogromne emocje. W całej tej sprawie pojawia się wiele pytań, na które póki co nie ma odpowiedzi. To znaczy, czy para zabawiała się, mając świadomość, że inni zobaczą fotki, czy organizator poinformował użytkowników budki, że zdjęcia wyświetlają się na ekranie, oraz takie bardziej techniczne, Czy ich zachowanie nie podchodzi pod artykuł 140 mówiący o nieobyczajnym wybryku. Uznałem, że warto skontaktować się z organizatorami Openera, agencją Alterart i zapytać o ich stanowisko w tej sprawie i o to, co się dowiedziałem. Szanowny panie Tomku, w przestrzeni publicznej ukazały się nieprawdziwe, powielane przez niektóre media informacje mówiące o tym, że w trakcie tegorocznej edycji Openera na ekranach scenicznych były wyświetlane zdjęcia uczestników festiwalu wykonane w fotobudkach partnerów. Jest to kłamstwo i fake news. Oświadczamy, że żadne materiały tego rodzaju nie były kiedykolwiek udostępniane na ekranach scenicznych, co więcej, nigdy nie było takich planów. I tutaj warto wyjaśnić, że część mediów podała informację, że kontrowersyjna fotka pojawiła się na telebimach, czyli ogromnych ekranach na scenie. Alterart dementuje te doniesienia, natomiast z materiałów w sieci wynika, że zdjęcia pojawiły się na małych ekranach, prawdopodobnie przy budce. Postanowiłem dopytać o tę kwestię. Zdjęcia w fotobudce w strefie IQOS Philip Morris były zdjęciami prywatnymi, nie pojawiały się na żadnych festiwalowych ekranach. Na pozostałe pytanie odpowie osoba odpowiedzialna za wykonywanie zdjęć oraz całą strefę Philip Morris Polska. Oczywiście wysłałem listę pytań do osoby, do której zostałem przekierowany, jednak w momencie nagrywania materiału jeszcze nie otrzymałem odpowiedzi. Jak tylko otrzymam wiadomość, to wrzucę na Twitterka albo omówię na streamie na Twitchu. Na ten moment Alterart bardzo mocno odcina się od kontrowersyjnych fotek i przerzuca ciężar na firmę, która wynajęła strefę z fotobudką. Osobiście uważam, że takie igraszki w miejscu, z którego za chwilę będą korzystać inni ludzie, to słaby pomysł. Wiecie, nie chodzi o samą czynność, co o miejsce idące w parze wydzieliny, zapach i tak dalej. Mam wrażenie, że to po prostu brak szacunku do osób, które niekoniecznie chcą brać udział w takich akcjach. Już mogli iść do namiotu czy w inne postronne miejsce i tam się zabawiać. Dziwi mnie też brak jakiejkolwiek selekcji zdjęć wyświetlanych na ekranie, bo już nawet nie chodzi o seks, ale ludzie mogli pokazywać inne kontrowersyjne czy nawet obraźliwe treści, które jakby nie patrzeć są łączone z openerem, bo na dole widać ich logo. Ostatecznie mam wrażenie, że cała sprawa stanie się memem i niczym więcej, bo już chyba przywykliśmy do tego typu aferek. Robert Lewandowski jest nie tylko gwiazdą FC Barcelony, ale również internetowych memów. Ostatnio popularność zdobyły te nawiązujące do sukcesów Igi Świątek, którą prześmiewczo wiele osób nazywa gówniarą z paletką. Zresztą Iga je widziała i przyznała, że ją bawią.
Wiem, że gówniara z paletką dostarczyła tych emocji w zeszłym sezonie i
Jednak ostatnio poniekąd ze śmiesznych i stosunkowo niewinnych memów narodziła się całkiem poważna drama. Oshee wydało nową kolekcję napojów, ale ich twarzą zamiast kojarzonego z marką Roberta została Iga. W sieci pojawiła się informacja, że to firma zrezygnowała ze współpracy, ale okazuje się, że nie do końca tak było. Sprawa tak bardzo zabolała Lewandowskiego, że aż postanowił wysłać do redakcji portali pisma z prośbą o sprostowanie. Takie pismo otrzymał m.in. serwis Wirtualne Media, na który powoływało się wiele innych portali i który wydał oficjalne wyjaśnienia. Nierzetelność wspomnianego materiału polegała na podaniu w tytule nieprawdziwej informacji, że marka Oshee zrezygnowała ze współpracy z Robertem Lewandowskim na rzecz Igi Świątek i na braku wskazania, że współpraca Oshee z panem Robertem Lewandowskim została zakończona z inicjatywy piłkarza. Użyte w tytule artykułu słowo zrezygnowało nie było zgodne z prawdą i zostało powielone w przestrzeni medialnej. Jednak zanim do tego doszło, pierwotny artykuł został zmieniony, ale bez podania informacji o błędzie i właśnie dlatego współpracownicy Roberta postanowili mocniej zareagować. Niektórzy obstawiali, że Lewandowski nawet o tym nie wiedział, że za całe zamieszanie odpowiadają prawnicy, ale chyba jednak wiedział, bo podał dalej wpis na swoim Twitterze, gdzie śledzi go prawie 3 miliony osób. To jednak jeszcze nic, bo oberwało się też stronie z memami. W memach pomiędzy tą dwójką praktycznie zawsze wywyższano młodą tenisistkę i jej sukcesy, a Robert był przedstawiany jako ten stratny.
Błędna informacja odnośnie współpracy z Oshee była wyjątkowo wdzięcznym tematem do memów, więc i tym razem ich nie zabrakło, a wiele z nich pojawiło się na Kwejku. Portal ten również otrzymał pismo od współpracowników Lewego. W odpowiedzi na pismo od prawnika pana Roberta chcielibyśmy sprostować niezgodną z prawdą informację zawartą w memach umieszczanych na naszej stronie. I teraz tak, rozumiem walkę o sprostowanie nieprawdziwej informacji odnośnie tego, kto zerwał współpracę. Przy skali popularności Lewandowskiego takie kwestie wizerunkowe mają znaczenie. Jednak niezależnie od sytuacji czepianie się o memy to moim zdaniem przesada. Wizerunkowo wygląda to na tak zwany ból dupy i brak dystansu, czyli krótko mówiąc zły ruch. Trochę szkoda, bo można to było rozegrać inaczej, ale jest jak jest. YouTuberzy testowali i nagrywali przeróżne poradniki, ale takiego jeszcze nie widzieliście. Dymitr Błaszczyk, czyli prowadzący z kanału Sprawdzam Jak, postanowił nagrać film o urządzeniu, które kopiuje sygnał z pilota, kluczyków do samochodu czy nawet karty płatniczej. Żeby tego było mało, tytuł filmu również zachęca, aby go obejrzeć. Otworzyłem cudzy samochód i wszedłem do obcego domu. Dlaczego to jest legalne? Zakładam, że film miał być ostrzeżeniem przed tego typu urządzeniami i przestrogą, abyśmy uważali, czy ktoś stojący obok nie kradnie przypadkiem sygnału z naszego pilota. Tylko że niestety, ale materiał wygląda jak całkiem niezły poradnik dla złodzieja. Z wiadomych względów ocenzurowałem materiał, żeby samemu nie rozpowszechniać tego typu treści.
W nieodpowiednich dłoniach to urządzenie jest bardzo niebezpieczne. I czy zadziała? No. My dzisiaj klonujemy swoje urządzenia. Nie to, że ktoś, kto przechodzi lub zgubił kluczyk i my jak takie dziady po prostu bierzemy i to robimy, bo to jest super nieetyczne i tego absolutnie nie pochwalamy. To urządzenie w ogóle jest naprawdę bardzo niebezpieczne, jeżeli jest ono w dłoniach osób niepowołanych.
Dymitr wiele razy podkreślał w filmie, że urządzenie jest niebezpieczne, tylko że wcześniej podał jego nazwę, cenę, a w trakcie materiału krok po kroku wyjaśnia, jak przechwycić sygnał i wykorzystać go na własną korzyść. Wygląda więc to jak niezamierzony, ale jednak poradnik dla złodzieja. Najlepsze jest to, że podał nawet sytuację, gdzie potencjalny przestępca może to wykorzystać.
I dosłownie w tym momencie dostajemy się do kogoś do domu. No na przykład. Mogę wejść tędy, a wyjdę drzwiami. <laughs> Bardzo niebezpieczne. Bardzo niebezpieczne, bo wiemy, że dzisiaj domy jednorodzinne połączone są garaż z domem. Kto zamyka drzwi z garażu do przedpokoju? Nikt. Więc otwierając bramę garażową, tak naprawdę dostajemy się do wnętrza domu, co jest hiperniebezpieczne.
Oprócz tego pokazał, co trzeba zrobić, gdyby ktoś chciał ukraść auto, oczywiście w ramach przestrogi. To też się udało, ale na całe szczęście nie jest to takie łatwe, a przynajmniej nie w jego przypadku.
Ja!
Na całe szczęście sposób, który pokazał na kopiowanie sygnału z kart płatniczych nie zadziałał i nie udało mu się zapłacić urządzeniem w sklepie. Dymitr z dumą przyznał więc, że na całe szczęście, bo urządzenie byłoby nielegalne.
Na sam koniec mieliśmy karty bankomatowe i tutaj na szczęście sobie z tym absolutnie nie poradził, bo jeżeli by sobie poradził, to na bank nie byłoby to legalne urządzenie.
Tak szczerze to nie wiem, czy jest się z czego cieszyć, że urządzenie jest legalne i do takich samych wniosków doszli komentujący, którzy szybko wypomnieli prowadzącemu, że zrobił głupotę, publikując tego typu film. Pogratulować publikacji tego typu filmu można było na koniec podsumować, że najlepiej używać urządzenia późną nocą. Wiele osób nigdy o tym nie słyszało i dowiedziało się właśnie od was, od taką reklamę temu urządzeniu zrobiliście, przydatny odcinek dla złodziei.
Dymit stosunkowo szybko zdał sobie sprawę z powagi sytuacji, ponieważ ukrył film i zobaczyło go jedynie 50 tysięcy osób. Osobiście wątpię, że Sprawdzam Jak chciał kogokolwiek nauczyć kradzieży, a po prostu zbyt szczegółowo podszedł do tematu. Jest to przestroga dla w sumie wszystkich youtuberów, aby uważać na formę materiałów, które z założenia mają być pomocne i chronić ludzi, a w finale mogą się okazać szkodliwe. Twórcy z całego świata inspirują się, czy też wręcz kopiują twórczość MrBeasta. W Polsce mówi się w ten sposób o twórczości Friza albo Czajnika, jednak na horyzoncie pojawił się nowy i to bardzo mocny gracz, a konkretnie Budda. W jego przypadku nie chodzi o sam koncept na filmy, a o rozmach finansowy, który no, jest ogromny. Do omówienia jest kilka akcji, więc zacznę od tej związanej ze stacją benzynową. Na Instagramie Buddy pojawiła się bardzo miła i kusząca z punktu widzenia kierowców informacja o darmowym tankowaniu. Rzeszów, stacja przy Armii Krajowej, wujo Budda leje każdemu za free, aż wykorzystamy limit. Proszę was o niepytanie o zdjęcia, tankujesz, odjeżdżasz następny, tak żeby max sprawnie szło i jak najwięcej osób skorzystało. Jak się zapewne domyślacie, akcja przyciągnęła kilka osób, no dobra, nie kilka, tylko dosłownie tłumy, które utworzyły gigantyczny korek, z czego zgodnie z doniesieniami najdłuższy był na obwodnicy miasta i ciągnął się przez 7 km. Rozmach zarejestrował profil rzeszowski dron, który pokazał skalę zainteresowania z lotu ptaka i którego ujęcia widzicie teraz w tle. Nic więc dziwnego, że w pewnym momencie zaczęło brakować paliwa, o czym Budda na bieżąco informował na Instagramie.
I uwaga, ogłoszenie duszpasterskie. Powoli na stacji kończy się paliwo. 98 koniec, 95 jeszcze trochę, diesla jeszcze trochę, więc powoli, już nie ustawiajcie się w tym korku. Mam nadzieję, że zdążymy obsłużyć to, co w korku stoi. Albo i nie.
Jeśli macie samochód i regularnie tankujecie, to wiecie, że nie jest to tania sprawa, więc naturalnie rodzi się pytanie, ile Budda wydał na paliwo. Z informacji z portalu Rzeszów News wynika, że ostatecznie rachunek zamknął się na poziomie 90 tysięcy złotych. Patrząc na zainteresowanie i wydaną sumę, akcję zdecydowanie można uznać za udaną, choć oczywiście w sieci pojawiły się również opinie niezadowolonych osób, które stały w korkach i to nie z zamiarem darmowego tankowania. Sugeruję, stojąc w kilkumetrowej długości korku, by z Baranówki dojechać na Rod Zalesie, by na przykład MPK i miasto podliczyły koszty tej durnej promocji i poszukały odszkodowania od właściciela Watkem i podobno inteligentnego Buddy. Choćby z tego powodu, że w korku stało też mnóstwo autobusów miejskich, ale nie wierzę w sukces, z głupotą i brakiem wyobraźni nikt jeszcze nie wygrał. Zdecydowanie mniej kontrowersji, ale równie dużym, jak nie jeszcze większym zainteresowaniem cieszy się inna akcja, za którą prawdopodobnie odpowiada Budda. Tym razem chodzi o tajemniczą skrzynkę, która pojawiła się przed domem dziecka w Długiem w województwie podkarpackim. Była ona zabezpieczona kłódką z kodem, którą otworzyła policja i okazało się, że w środku był plik banknotów oraz mnóstwo słodyczy. Około godziny 7:00 dyżurujący wykonawca zauważył osobę, która pozostawia pod drzwiami placówki dużą metalową skrzynię. Kiedy wyszedł i próbował nawiązać kontakt, osoba oddaliła się. Skrzynia była w całości wykonana z metalu, zabezpieczona grubym łańcuchem i kłódką z szyfrem, a na niej kartka z napisem: proszę się nie bać, paczka to darowizna, nic groźnego. Funkcjonariusze po przyjeździe na miejsce dokonali oględzin, przekazany telefonicznie kod był prawidłowy i po otwarciu skrzyni przez policjanta okazało się, że skrzynia po brzegi wypełniona jest słodyczami i banknotami, dającymi w sumie kwotę 100 tysięcy złotych.
O akcji zrobiło się bardzo głośno, sprawę nagłośniła telewizja, w tym m.in. TVN. No dobra, ale skąd podejrzenia, że to akurat Budda podrzucił skrzynkę? Po pierwsze, był on w tym rejonie Polski ze względu na akcję na stacji, po drugie, kod do kłódki to 4 siódemki, a cyfra ta jest kojarzona z Buddą, po trzecie, na jego Twitterze pojawił się wpis mówiący o skrzynce pełnej cashu, a po czwarte skomentowałem jeden z jego postów i odpowiedział dosyć wyraźnie, sugerując, że wszystko wyjaśni się, gdy wypuści swój film. Tak więc w bardzo krótkim czasie Budda rozdał blisko 200 tysięcy złotych i to jeszcze nie wszystko. Już teraz zapowiedział i zrealizował kolejną akcję, tym razem związaną z pomocą zwierzakom. Schronisko Wojtyszki, azyl dla zwierząt, pierwsze 50 osób wyprowadzi z nami psiaki na spacer, każdy wyprowadzający otrzyma ode mnie 1000 złotych wynagrodzenia za spacer. Zapraszamy po dobrą godzinówkę. Sumując to wszystko, wychodzi prawie ćwierć miliona złotych i otwarte pozostaje pytanie, czy to koniec, czy dopiero początek charytatywnej działalności Buddy. Wiem, że się powtarzam, ale serio w tym świecie wszechobecnych afer bardzo przyjemnie nagrywa mi się tego typu pozytywne newsy. Tak jak nie śledziłem poczynań Buddy, tak teraz zamierzam, bo zaintrygował mnie tym projektem. Marcin Banot z kanału BNT ponownie podjął się wspinaczki na liczący 200 metrów wieżowiec Montparnasse w Paryżu. Oczywiście wspinał się bez zabezpieczeń i wzbudził ogromne zainteresowanie przechodniów, a w sieci pojawiło się mnóstwo nagrań. W finale kolejny raz udało mu się dotrzeć na szczyt, publika wiwatowała, ale niekoniecznie aż takim entuzjazmem pałały służby, które go zgarnęły. Ciekawe, jaka tym razem będzie kara i czy skończy się na mandacie. Elon Musk jako właściciel Twittera dosłownie bawi się platformą i testuje cierpliwość użytkowników. Teraz wpadł na genialny pomysł, aby ograniczyć ludziom wyświetlanie postów. Najpierw nowe konta mogły zobaczyć 300 postów dziennie, zwykły 600 i zweryfikowane 6000. Teraz zwiększono to do 500, 1000 i 10 tysięcy dla posiadaczy subskrypcji Blue. Oficjalnym powodem zmiany są krążące na Twitterze boty i manipulacje systemem. Ograniczenie jest tymczasowe, ale kto wie, na ile faktycznie z nami pozostanie.